Delikatny gulasz z indyka z aksamitnym, aromatycznym sosem grzybowym to danie, które rozpływa się w ustach. Podaję go z kaszą i sałatką z kiszonych ogórków albo duszoną kapustą kiszoną. Gulasz jest wspaniały. Koniecznie go wypróbujcie, a po inne przepisy zapraszam Was na mojego bloga w w w kropka talerz pokus kropka t v. Dokładnie umyte, suszone grzyby zalewam wrzątkiem i odstawiam na około dziesięć do piętnastu minut. Mięso z indyka obieram z błonek i kroję w dosyć dużą kostkę. Mięso przyprawiam solą i pieprzem. Dokładnie mieszam i odstawiam na około trzydzieści minut. W tym czasie grzyby gotuję, aż będą miękkie. Indyka smażę na rozgrzanym oleju. Ma się delikatnie przyrumienić. Cebulę kroję w drobną kostkę. Dodaję ją do mięsa i smażę. Gdy indyk jest już prawie miękki, wlewam do niego wywar z gotowania grzybów. A grzyby kroję na mniejsze kawałki. Dodaję je do gulaszu i gotuję jeszcze przez około dwadzieścia minut. Do małej miseczki wsypuję łyżkę mąki. Wlewam zimną wodę i dokładnie mieszam, żeby nie było żadnych grudek. Całość wlewam na patelnię do gulaszu. Mieszam i gotuję, aż sos zgęstnieje. Gulasz z indyka jest pyszny, naprawdę Wam polecam. A po inne przepisy zaglądajcie na talerz pokus kropka t v.